Pochowany w krypcie katedry wawelskiej wraz z małżonką Marią, Lech Kaczyński zgromadził wiele, bardzo wiele, lecz nie mamony. Tej nie służył. Zostawił nam miłość. Miłość do Polski. W jego testamencie są dwa zapisy szczególnie ważne. Ten pierwszy to patriotyzm. To poczucie narodowej tożsamości oparte o historię. Tę dawną i najnowszą historię naszych zwycięstw i porażek. Historię naszej uporczywej walki o wolność. I zapis drugi mówiący o państwie. O państwie silnym, państwie prawym, państwie solidarnym. Tragiczna pielgrzymka do Katynia w 70. rocznicę zamordowania przez ZSRR polskich oficerów stała się ofiarą złożoną przez elitę polityczną III Rzeczpospolitej. Tragedia smoleńska ukazała opinii międzynarodowej prawdę o kłamstwie katyńskim, micie założycielskim Polski komunistycznej. Wolna Polska winna jest cześć Lechowi Kaczyńskiemu i członkom prezydenckiej delegacji, bo dobrze zasłużyli się ojczyźnie. Panie prezydencie, twój testament wykonany.
Pamiętamy! Jarosława! Wybieramy! Lech Kaczyński! Pamiętamy! Jarosława! Wybieramy!
Witam gorąco córkę świętej pamięci Marii i Lecha Kaczyńskich, panią Martę Kaczyńską z córkami. Witam serdecznie. Witam wszystkie rodziny osób poległych Tragedii, w katastrofie samolotu rządowego pod Smoleńskiem. Witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za Państwa udział. Zwyciężymy! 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 Ten wielki tydzień Polaków, który połączył nas w bólu i cierpieniu. Nie wszystkich. Nienawiść jest potężna. To nienawiść 70 lat temu spowodowała, że zginęli ludzie, którzy służyli Polsce. To nienawiść spowodowała, że nasz prezydent poleciał bez odpowiedniej ochrony. To nienawiść dzisiaj kieruje tymi, którzy chcą zetrzeć jego pamięć. Tam słychać strach. Ta nienawiść to jest strach. Ludzie przerażeni własną małością, ludzie przerażeni własną głupotą.
Zwyciężymy! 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 Lech Kaczyński! Lech Kaczyński! Lech Kaczyński! Lech Kaczyński! Lech Kaczyński!
Co po nich zostanie? Zostanie to samo, co po kłamstwach katyńskich. Tyle samo po nich zostanie. Wstyd i hańba. Nic więcej. Jedyne, co przekażą swoim dzieciom, to to, że stali tam, gdzie stało kłamstwo. Stali tam, gdzie pamięć po wielkich Polakach była niszczona. To jest ich jedyne miejsce. Takie samo jak kłamców katyńskich. I straszna przykrość, że tak samo myśli dzisiejsza władza. Ale ich czas się kończy. Kończy się, bo postanowili walczyć z nieśmiertelnym, z tym, co jest legendą, z tym, co tkwi w istocie Polski.
Solidarni nas jest ten dzień, a jutro jest nieznane. Lecz gdyby nasz wiek, pod wolny kraj spokojnie kłaść ulanem. A jeśli ktoś nasz polski dom zapali, to każdy z nas gotowy musi być, bo lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć. Solidarni nas jest ten dzień, połączmy się, bo jeden jest nasz cel.
Niespodlennie podlegli, pełni wiary w sny prorocze. Ani żeśmy się spostrzegli, jak kolejny minął roczek. Komuniści w awangardzie, z nimi Unia, święte krowy. A nas drażni coraz bardziej świat czerwony, świat różowy. Plują na nas, obrażają, oskarżają o nienawiść. Ale my się nie złamiemy, my będziemy twardzi, prawi. Splugawili nam mogiły ci z bolszewickiego raju. Ale jeszcze starczy siły na odbudowanie kraju. Zdrajców osądzimy ostro za najmniejszą niegodziwość. To nie żadne oszołomstwo, to normalna sprawiedliwość. Tylko proszę, Panie Boże, nie odbieraj nam nadziei. Choćby było jak najgorzej, nie daj wrogom nas podzielić.
Do nas należy też upamiętnienie wszystkich ofiar tragedii ich dorobku. Niech z wyrządzonego im i całemu naszemu narodowi cierpienia, z tej porażki polskiego państwa wyrośnie dobro. Polska historia spisana krwią bohaterów. Ten rozdział musi otworzyć nowy, w którym marzenia Lecha Kaczyńskiego i dziesiątek towarzyszących mu przedstawicieli naszej elity staną się faktem. Zacięty wysiłek w budowaniu lepszej Polski będzie świadectwem tego, że ofiara smoleńska nie została zmarnowana. Jeszcze raz dziękuję.
Boże, coś Polskę przez tabliczek wielki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki. Od nieszczęść, które przygnębić ją miały, przed Twe ołtarze zanosi Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.